Jesteśmy teraz na lotnisku w Krakowie i czekamy właśnie na odlot. Tam już jeden kołuje, ale wy go nie widzicie. Ma jeszcze jeden lądować, chyba że jest opóźniony, no ale to już za więcej szczegółów, dlatego widzimy się, jak ten będzie już startował. Wylądował! Widzicie go gdzieś tam, o, tam, o, widać światełko. Teraz go lepiej widać, chyba każdy widzi te jego światełka. Może być to Ryanair. Buzz, widzowie. B, U, Z, Z. O, tam już startuje nasz. Nadlatuje, widzowie, bo już się zwyża. O, szajs. On zmniejsza ten. Tu, tu, tu. Zapierdziela. Ja go nie widzę, widzowie, w kamerze. Nie widzę tylko siebie. O, dobra. Bye, bye. Jeszcze jeden chyba będzie.